Jedziemy na rajd takim jeepem. Będziemy zbierać pieczątki. Co tu się stanęło?
Chyba nie zatankujemy jednak. O nie. O.
Pierwsza komplikacja.
O. Jest uszczelniony, bo nam się w Rumunii na zakrętach wylewało. A tu się nie chce ten. O.
Albo nawet co zrobię w tym samym.
To masz dwa.
I najedź na linię.
Jeszcze raz.
Stój, stój!
Stój, stój, Bartek!
Coś nam dzisiaj nie idzie.
Dajcie mi coś, daj mi te przecinaczki. Dobra.
Coś nam odpadło. I czekaj.
Jest?
To nie wierzę, nie?
Nie, rozwaliliśmy chłodnicę, wiesz?
O kurde.
Urwało nam się odpowietrzenie od chłodnicy, bo w sumie na nim ona wisiała, więc w końcu ją...
Aha. A coś potrzebujecie?
Ale
Nie.
Te wszystkie trytytki? To niezbędne.
będziemy przyklejać poksylinę.
Tu się nam leje trochę.
Aha.
Wkręcę tam wkręta na poksilinie, może zadziała.
Wiesz co, nie wiem, czy nie mam jakiegoś takiego, nie wiem, co jest warte to gówno, ale mam chyba jakiś taki niby uszczelniacz, ale to chyba jest jakiś nie kiedyś rozjebane.
No, więc to chyba działa podobnie też.
Jajko podobno, w MacGyverze kiedyś było, że jajko wrzucili i zatkał rzeczywiście.
Zobaczymy.
<laughs>
Nie, to jest za duże. Ale mam wkręcika.
Ale pieczątkę zdobyliśmy, więc cokolwiek mamy.
Pieczątka jest zdobyta, także nie jest źle.
Ale kurczę, mi tu też nie powiedział.
Poksylina przyklejone.
Dobra. Zapięte.
Jedziemy do tyłu jeszcze.
Zapięte, przypięte. Nie, spoko, z 8 metrów to. Na luźno. O, to te 2 metry tylko i...
Przesuniemy go, żeby inni mogli zdobywać <laughs> pieczątki. Chłodnica przyjechała.
Jakbyśmy tutaj podtrzymali tą poksylinę, to byłoby okej.
Bartek, słuchaj, zakleiliśmy poksyliną, nie?
No. Ty, dawaj ten, wkręcamy tego wkręta.
Jakiego wkręta?
No, jedną pieczątkę nas zdobyliśmy na
Zdobyliśmy.
No dobrze. No to...
Ty, dawaj, trzymaj chłodnicę, żeby woda...
A ktoś was stąd wyciągnął, czy jak?
Bo mamy wszystko.
Sami wyjechaliśmy! Czaisz to?
Nie, sami.
Ale to już ze chłodnicą, czy bez?
No, pękło akurat.
Teraz pękło na samym końcu, ale mamy kolejną.
To się będzie dobrze trzymać.
To co, wyjedziecie, ja gitarę odstawiam, czy jak robimy?
Masz tą śrubkę?
Mam śrubkę.
Możemy przejechać na drugi teren.
Ej, mam dla ciebie informację, nie?
Zostawisz ją ten.
No.
Kuba jest.
Wiem, jechał za mną i tak jadę sobie, ktoś mi mruga, mówię, co za debil, patrzę w lusterko, a Kuba. I mi macha.
Wysłałam mu pineskę, gdzie jesteśmy. Kolejne ręce do pracy.
Kręcić ci?
Nie, spoko.
Proszę powiedzieć o tym patencie niezwykłym.
Śrubka poxilina.
Wkręcane scyzorykiem.
Którą zrobiliście? Tą tutaj na dole?
Tak.
Ot cała magia. To na dole zrobiliśmy w ogóle, no.
Ja byłam pilotem i Mati przeżył.
Gdzie masz poksilinę, to ja będę rozrabiał.
Czekaj, czekaj. Nie, jest zrobiona, także spoko.
Aha.
Trzymaj na razie tego. Dołożymy trochę do uszczelnienia.
Jedzie Wrangler, pytał gdzie cienki.
Tak. <laughs> Towar pierwszej potrzeby.
Mieliśmy taką girlandę za sobą wieźliśmy kiedyś.
Przyjechał do nas Kuba i Kuba nas wspiera mentalnie <laughs> papierem toaletowym.
Kibicuję.
Dobra.
Dalej Harpagany.
Nie, to nie wiem.
Mamy chłodnicę, Bartek przywiózł. Ale po co mieć nową, jak można mieć starą?
A my wiemy w ogóle, czy ona jest szczelna?
Co tutaj mamy?
Łańcuch na choinkę.
Święta idą, więc trzeba łańcuchy robić.
Tak jest.
Tu mamy takie autka. Proszę, Jeep. Dalej w akcji. Po ciężkich trudach jedziemy. Zdobyliśmy mega fajną pieczątkę.
Tędy, tędy. Dobra. Wolniej, wolniej. No dobra.
Stój!
No to.
Dobra. Niestety rozwaliliśmy skrzynię. My już mamy po zabawie. Ale no, poglądamy sobie, jak inni jeżdżą.